No dobra, a to czyja to jest bluzka?
Moja.
Wygląda jak zupełnie nowa.
Szczerze mówiąc, dostałam ją na urodziny i jest totalnie nie w moim stylu, bo po prostu wydaje mi się być zbyt babcina.
To ja chyba mam pomysł, co z nią zrobić, bo takie poważne rzeczy fajnie łączyć z jakąś nowoczesnością, więc wydaje mi się, że fajnie będzie ta bluzka wyglądać z dżinsami i mam też do niej szalone, zielone buty. Co powiesz na takie?
Chętnie spróbuję, chociaż rzeczywiście to połączenie wydaje się być bardzo szalone <laughs> i trochę nie pasuje do tego, jaką jestem osobą na co dzień.
Daj mi szansę.
Powiem szczerze, że jestem bardzo zaskoczona, bo ta babcina bluzka stała się nagle fajna. Zieleń z tym łososiowym da taki efekt. Jest tak e, wiosennie <laughs> i naprawdę bardzo mi się to podoba. Sama nigdy w życiu na pewno nie odważyłabym się połączyć kolorystycznie brzoskwiniowej koszuli z zielonymi butami.
Czy to oznacza, że uratowałam tę bluzkę?
Tak, jak najbardziej. Na pewno będę ją nosić.
Gdy wisiała na, na wieszaku, była taka w ogóle nieciekawa, taka smutna. Natomiast jak ją zobaczyłam, naprawdę byłam pełna zachwytu.